No przed chwilą zaszło za moimi plecami słońce, może teraz będzie lepiej widać. Nie będzie tak razić. Zerknijcie, tutaj numer z orłem PKP 27D51. Zwrotnica na dole kolejowa. Stary reflektor, jeden i drugi. Łączniki wagonów. Przejdziemy dalej. Pójdę tutaj sobie między dwoma składami. Tutaj kolejne numery. Koło charakterystycznie, zerknijcie na to, pomalowane na biało. Jedno, drugie i trzecie. Nie wiem, czy to miało coś oznaczać. Wybite tutaj jakieś numery. No, witam wszystkich dzisiaj serdecznie. Jestem dzisiaj w Pyskowicach, niedaleko Gliwic, w województwie śląskim. Zerknijcie na te stare kolejowe budynki, już częściowo poopuszczane. Ale ponoć w okolicy znajduje się tu skansen, który popada w ruinę. No spróbuję na to miejsce jakoś dotrzeć, zobaczyć, jak to wygląda. Przechodzę przez torowisko i powiem wam, na tym budynku zauważyłem napis jeszcze po niemiecku. Za chwilę wam go pokażę. Pode mną zarośnięte tutaj tory na dole. No ale nie o tym mówiłem. Zerknijcie na to. Zachował się tutaj jeszcze napis w języku niemieckim. Nazwa stacji kolejowej. Mamy godzinę 9. Widzę lokomotywy, mamy jakieś tam. Powęszę trochę po tej okolicy. Zobaczymy, co uda nam się zobaczyć, co uda mnie się zobaczyć, wam pokazać. Słyszałem wiele o tym miejscu, lecz nigdy tu nie byłem. Wreszcie się udało. Naprawdę powiem wam, jest to jedna wielka ruina. Przede mną jakaś taka nastawnia ruchoma. Coś podobnego widziałem w Katowicach, prawie że w centrum, w kierunku Załęża. Też była taka nadstawnia. Wiem, że to wszystko się obracało, a do tych boksów wjeżdżały pociągi. No i to, co przed chwilą powiedziałem, staje się faktem. Zobaczcie, były tutaj tak jakby lokomotywownie. Pociągi wjeżdżały do tych boksów. Tutaj były naprawiane, między innymi.
No celowo na wycieczkę wybrałem się w niedzielę. Mam nadzieję, że nikt mnie z tego miejsca nie wygoni. Że coś uda się zobaczyć. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Idę teraz w kierunku parowozów, które widziałem w oddali. No jestem już blisko. Następne hangary, które żeśmy przed chwilą oglądali z zewnątrz. Podchodzę prawie że do nich. Dane boksy kolejowe były numerowane. Zobaczcie, tu jest numer 11. Tutaj już praktycznie nic nie widać, ale najprawdopodobniej była tutaj dziesiątka. Albo i na odwrót, dziewiątka. Stare okablowanie, którego już nie ma, no nie dziwię się. Złomiarze zrobili swoje. Części lokomotywy. No powiem wam, jestem po prostu mile zaskoczony, że coś takiego w ogóle tutaj widzę. Numer 13, a więc tam była 11, 12, 13. Tutaj jakby kocioł parowy od lokomotywy. No, ewenement po prostu. Coś pięknego. Jestem już w środku. Tutaj mamy taki piec. Zaraz się tam dostanę i też wam go pokażę. No powiem wam, tych piecy jest tutaj więcej. No bo pierwszy był tutaj, tak? Drugi mamy tutaj. Nie wiem, czy dobrze widać pod słońce. Jest trzeci i jest i czwarty. No wygląda to tak jakby robot z dwoma oczami. No i buzią. Co będzie za tymi drzwiami? Aż sam jestem ciekawy, właściwie drzwiami. Wybite deski. Wiecie co? To ja tu przed chwilą byłem tylko z tej strony, a lokomotywy na to wygląda, że stoją gdzieś tam. Wchodzę do kolejnego pomieszczenia. Kolejny kanał na dole. Był tu jakiś warsztat. Zachowały się jeszcze stare maszyny. Nie wiem, dokąd mnie to wszystko doprowadzi, zaprowadzi. Tutaj przez okna widzę już stojący jakiś pociąg. No pomieszczenie no kończy się ślepo. Niestety muszę zmienić Mój tor wycieczki i dotrzeć właśnie w tamto miejsce. No stare składy mamy tutaj, bo wyszłem na zewnątrz. Tam nie ma przejścia, może gdzieś znajdę jakieś, nie wiem. Zobaczcie, jak to wygląda. Naprawdę imponująco. No zeszłem tu z góry, skoczyłem z tego murku. Wszystko jest osiatkowane. No nie wiem, czy na ten teren w ogóle się dostanę. Nie chcę się włamywać. No jeżeli będzie gdzieś coś otwarte, skorzystam, pooglądam, też wam to pokażę. Ale na razie sytuacja no wygląda tak. Patrzcie, jaki stary parowóz. Tu mała spalinówka. Pamiętam, jak takie swego czasu jeździły na terenach kopalń w Zagłębiu Dąbrowskim. Kolejna lokomotywa, też leciwa. No, na mapach widnieje napis skansen kolejowy. Powiem wam, jak dla mnie nie jest to skansen kolejowy. No bo pociągi, które tutaj występują, są w stanie opłakanym i nikt o nie nie dba. No zerknijcie na to, jaki drewniany wagon kolejowy. Tutaj metalowy z takimi kratkami u góry. W oddali widnieje kolejny parowóz. Tylko niepotrzebnie ktoś po prostu zasprajował te wagony, no trochę nieestetycznie to wygląda. Ale kolejny wagon, powiem wam, taki niespotykany, naprawdę leciwy. No jeżeli ktoś coś wie więcej, niech powie mi, ile on może mieć lat, z którego jest dokładnie roku. No i mamy niespodziankę. Zerknijcie sami na to. Siatka kończy się w tym miejscu, a tutaj mamy tylko ten murek. Z podobnego przed chwilą skakałem. No i przed nami otwiera się wszystko. Już tam idziemy. A tutaj po prawej przebiega linia kolejowa. No zerknijcie, przejeżdża w tym momencie pociąg Intercity. No jestem już na terenie. Zobaczcie, jaki ten parowóz zgnity. Masakra. Tutaj kolejne. Przejdę sobie wzdłuż nich, żeby wam to pokazać z bliska. Nie wiem, czy dobrze widać, bo trochę świeci słońce. Za moimi plecami robi dziwny cień, ale można sobie popatrzeć, jak wielkie były koła tego parowozu. Pokażę wam to w moim profilu na przykład. O, zerknijcie na mnie i zerknijcie na te koła. No naprawdę ogromne. No jestem już przy ostatnim parowozie. Zobaczcie, jego wnętrze wygląda tak. No strasznie zgnite, trochę wybebeszone.
Tutaj coś owinięto folią, nie wiadomo w jakim celu. Zbliżam się do samego przodu. Tutaj widnieją jeszcze jakieś stare napisy, ale ciężko, naprawdę coś Wrocław, Wrocław na pewno, ale ciężko to odczytać. A oto przód tej lokomotywy. No jest pod słońce, może nie wygląda to imponująco. No obeszłem, obeszłem, kurczę, szkoda, że jest pod słońce, ale myślę, że no coś tam mniej więcej widać. Spróbuję przejść tutaj na prawo i będzie to wszystko ładniej wyglądało. Wszystkie te parowozy mają właśnie takie, nie wiem czy dobrze pokazuję tym palcem, poowijane folią te punkty przy kołach. O co tu chodzi? Nie wiem. No przed chwilą zaszło za moimi plecami słońce, może teraz będzie lepiej widać. Nie będzie tak razić. Zerknijcie, tutaj numer z orłem PKP 27D51. Zwrotnica na dole kolejowa. Stary reflektor, jeden i drugi. Łączniki wagonów. Przejdziemy dalej. Pójdę tutaj sobie między dwoma składami. Tutaj kolejne numery. Koło charakterystycznie, zerknijcie na to, pomalowane na biało. Jedno, drugie i trzecie. Nie wiem, czy to miało coś oznaczać. Wybite tutaj jakieś numery. Po drugiej stronie następne wagony i ciufcie. Przechodzę teraz na drugą stronę. Zerknijcie na to, ile tych maszyn tutaj stoi. Taka jakby stara była ciufcia górnicza, o której niedawno wspominałem. Oto wnętrze tej ciufci, nie wiem czy dobrze widać, powiem wam, no te maszyny są w opłakanym stanie, cały czas mam dziwne uczucie, jakby ktoś chodził za moimi plecami, ale to tylko dziwne uczucie, w rzeczywistości jest tak, no te maszyny po prostu próchnieją, rozpadają się, a powiewa wiatr, no i porusza niektórymi elementami, no i się one czaskają po prostu.
Najprawdopodobniej hamulec do kół tego wagonu. Taki przedsionek drzwi w środku. Kolejny kocioł lokomotywy. No powiem wam, zastanawia mnie jedno, dlaczego nie stało się to wszystko muzeum, jakimś muzeum, tylko popada w taką totalną ruinę. Tutaj przy murze koło budynku tak jakby hydrant. Wszystko na to wskazuje. Obecnie niesprawny, nieczynny. Stary kolejowy wagon przed nami. Trzy beczki. Przed nimi kolejne, też beczki, ale już jednolita, jedna całość. Ciekawa sprawa i ciekawy zabytek, bo powiem wam, wszystko jest tutaj nitowane. Zerknijcie na te nity w okręgu tutaj i tutaj na dole, tutaj pod spodem tego zbiornika, jak i cały wagon posiada też nity. No coś interesującego. No ten wagon też jest bardzo interesujący, zerknijcie. Jakaś budka, zbiornik. Tutaj mamy tak jakby podciągarki, które podnosiły wagony i nie tylko do góry. Teraz dopiero się zorientowałem. Przed chwilą byłem w tym budynku, gdy zaczynałem po prostu pierwsze moje podejście w tej okolicy co do zwiedzania. Teraz jestem na tyłach. Wieża ciśnień przed nami. Wyszłem z lokomotywowni. Tam, gdzie te parowozy stały, przeszłem teraz tutaj. Pod nami biegnie droga. Tam wieża dróżnicza. Tutaj kolejne ruiny pokolejowe. No zobaczę, co tam jest. Za chwilę wam to pokażę. No wejdę do środka, zobaczymy, jak daleko się uda wejść. Czy jest w miarę bezpiecznie, czy nic mi na głowę się nie zawali. Choć powiem wam, strop nie wygląda ciekawie, ale trochę tutaj przejdę. Tutaj też wszystko runęło. No obieg leciwy. Trzeba zachować szczególną ostrożność. Podobna sprawa. Wszystko wisi w powietrzu. Pode mną jakaś podłoga drewniana, ale ja na szczęście wychodzę już z tego budynku. No nie chcę narażać własnego zdrowia, bo nie ma sensu.
No powiem wam, w tym miejscu zacząłem kręcić film. Dokładnie z tego miejsca ruszyłem, tutaj. Szłem tam, no i w tym miejscu też będę kończył już mój materiał na dzisiaj. No jeżeli film się wam podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów? Subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam też do moich archiwalnych materiałów, jak i filmów, które niebawem powstaną. No do usłyszenia z Pyskowic.